Dzisiaj się maskuję w naturze i jako że tak dużo mówię o tym, jak ważne jest to połączenie z duszą, ponieważ jesteśmy duszą, która ma ciało, tak? Ja to zawsze powtarzam. Nasze ciała istnieją dlatego, że nasze dusze postanowiły się tutaj wcielić, tak? Więc dzisiaj opowiem o możliwych objawach tego, że to połączenie z duszą jest słabe. Przede wszystkim to możemy mieć takie poczucie, że nie kontrolujemy swojego życia, że życie nam się przydarza. Tak jakbyśmy obserwowali siebie z boku, tak jakbyśmy patrzyli na postać z gry Sims. Czyli jest sobie tam jakiś ludzik, on coś tam robi, ale ja tak nie za bardzo czuję z nim połączenie, nie znam jego motywacji, nie wiem, dokąd on zmierza. To jest trochę tak, jakby musieć dotrzeć w bardzo odległe miejsce, ale nie mieć mapy. Będziemy się czuli zagubieni, będziemy czuli lęk, możemy mieć pretensje do innych ludzi, możemy podejrzewać, że mamy tak zwanego pecha, możemy narzekać na tak zwany los, możemy się dopatrywać jakichś karm, jakichś klątw i tak dalej. Kolejna rzecz, brak połączenia ze swoim ciałem, czyli na przykład możesz patrzeć w lustro i się zastanawiać, kim jest ta osoba. To będzie też siłą rzeczy brak połączenia ze swoimi emocjami, czyli możesz coś odczuwać, ale nie wiedzieć dlaczego. Może ci nawet być trudno nazwać to, co czujesz. Możesz mieć też takie poczucie, że jesteś skądś indziej, w ogóle z innej planety, co pewnie jest też prawdą. Ale możesz mieć tak, że będziesz szukać tego swojego domu tutaj i nigdy go nie znaleźć. I to nie chodzi o to, że ty faktycznie masz się stąd ewakuować, opuścić to ciało, opuścić tą planetę, tylko właśnie cały czas chodzi o to, że ty masz się jak najbardziej ucieleśnić. Czyli jak najbardziej połączyć się z tą swoją duszą, połączyć się z tym ciałem, z tymi emocjami i z tym miejscem, bo twoja dusza nie wcieliła się tutaj przypadkiem. To był jej wybór. Dlatego też, dopóki nie zrozumiesz tego planu, dopóki nie połączysz się z duszą i nie zdobędziesz tej mapy, czyli nie zrozumiesz tego, po co ona tutaj przyszła, jaki był cel tego wszystkiego, to faktycznie możesz czuć się bardzo zagubiony, zagubiona, możesz mieć nawet depresję, możesz mieć poczucie braku sensu tego wszystkiego, możesz mieć pretensje do swojej duszy, do Boga, do ludzi i tak dalej. Także naprawdę warto do tej swojej duszy docierać.